Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Patrycja Geraga, jestem prawnikiem i doradcą obywatelskim w Stowarzyszeniu OVUM. W ramach serii Masz Prawo wyjaśnię, na czym polega podstawowe przestępstwo rozboju. Kodeks karny mówi nam, że kradzież przy użyciu przemocy wobec osoby lub grożąc natychmiastowym jej użyciem, albo też doprowadzając człowieka do stanu nieprzytomności lub bezbronności, jest rozbojem. Jest to więc połączenie kradzieży z jednym z trzech środków służących do popełnienia rozboju. Przemocy wobec osoby, grożąc natychmiastowym jej użyciem lub doprowadzając człowieka do stanu nieprzytomności lub bezbronności. Środki te poprzedzają kradzież albo są użyte w trakcie kradzieży i ułatwiają ją, przełamując lub uniemożliwiając opór ze strony pokrzywdzonego. O samej kradzieży mówimy w innym filmiku, więc pominiemy teraz jej omawianie. Zaczniemy od omówienia przemocy wobec osoby. Polega ona na fizycznym oddziaływaniu na ciało człowieka, ukierunkowanym na zmuszenie pokrzywdzonego do braku sprzeciwu przy zabraniu rzeczy. Wobec osoby oznacza, że nie chodzi tutaj o przemoc wobec rzeczy polegającej na wywieraniu wpływu na człowieka za pomocą na przykład niszczenia czy uszkodzenia rzeczy. Niektóre działania na pograniczu przemocy mogą być uznane za groźbę jej natychmiastowego użycia, na przykład uderzenie samochodem w rower pokrzywdzonego. Przejdźmy więc do groźby. Pojęcie groźby natychmiastowego użycia przemocy wobec osoby ma zakres węższy od groźby bezprawnej, która została przedstawiona w innym filmiku. Treścią groźby jest tutaj wyłącznie natychmiastowe użycie przemocy wobec osoby. Groźba może polegać na przykład na wymachiwaniu niebezpiecznym przedmiotem w kierunku pokrzywdzonego, otoczeniu pokrzywdzonego przez sprawców, zatrzymaniu go i przeszukiwaniu lub uderzeniu pojazdem w pojazd pokrzywdzonego. W orzecznictwie wymaga się zazwyczaj, aby miała ona cechy groźby karalnej i mogła wzbudzać uzasadnioną obawę, że będzie spełniona. Jako ostatnie mamy doprowadzenie do stanu nieprzytomności lub bezbronności. Obejmuje to działania odbierające pokrzywdzonemu zdolność przeciwdziałania kradzieży. W przypadku nieprzytomności powodują one zakłócenia świadomości, na przykład wskutek podania środka nasennego. Natomiast w przypadku bezbronności pozbawiają pokrzywdzonego, który zachowuje świadomość, fizycznej możliwości stawiania oporu, na przykład wskutek związania, szczucia psem lub też zamknięcia. Jeżeli pokrzywdzony był już nieprzytomny lub bezbronny, to okradzenie go nie będzie rozbojem. Kradzież popełniona w takich okolicznościach powinna być kwalifikowana jako kradzież, a nie rozbój. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do obejrzenia pozostałych filmików z cyklu oraz do subskrypcji naszego kanału.